Praktycznie kończy się już demonstracja. Jestem w bardzo ciekawym miejscu. Praktycznie kończy się już demonstracja. No cóż, powiem wam, ale jestem zmęczony. Jezu, jak ja wyglądam. Dużo informacji. Na estradzie ludzie, którzy zostali zmęczeni przez system. Dzisiaj występowali lekarze, występowali prawnicy, występowali ludzie, którzy nie mieli łatwo. Najbardziej takim emocjonalnym właśnie jednym wystąpieniem była wypowiedź jednego lekarza, który został wręcz zmieciony przez system. Mocno się rozchorował. Bardzo emocjonalne to w ogóle wszystko było. A co mi się podobało? A co mi się podobało, że obojętnie kto z jakiego kraju pochodził, kto jaki miał kolor skóry, jakie wyznanie, to nie miało dzisiaj żadnego znaczenia. Wszyscy po prostu mówili o tym, że chcą sobie spokojnie żyć, bez żadnego przymusu, bez żadnego przymusu, bez żadnego zagrożenia wojną i tak dalej, i tak dalej. Sporo tego było. Mam bardzo dużo informacji. O, może przewrócę. Bo jeszcze policja, tutaj wszystko stoi. Mam bardzo dużo informacji właśnie na temat, bardzo dużo informacji z całego pochodu. No będę wam to właśnie wszystko relacjonował jeszcze. Muszę to jeszcze wszystko złożyć do kupy. No i po prostu przesłać, bo rozmów z ludźmi było bardzo, bardzo dużo. Teraz jeszcze szykuję się na rozmowę z Austriakami i Niemcami, byłymi mundurowymi, co ciekawe, którzy będą, taka pogadanka akurat, taka pogadanka i chcą opowiedzieć ze swojej historii, to co ich spotykało i powiem wam, że my Polacy, my mundurowi, którzy sprzeciwialiśmy się temu wszystkiemu głośno, że to, słuchajcie, miało sens. Bo się okazuje, że tam oni wszyscy byli zastraszeni, tylko tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, a to doprowadziło do tego, że no, są przypadki w Niemczech, że żołnierze niemieccy zostali zamykani w więzieniu za niewykonanie rozkazu. Wyobrażacie to sobie?
Tak to właśnie wyglądało. Zamykani za niewykonanie rozkazu. Niedawno, chyba 2 tygodnie temu, wyszedł jeden żołnierz. I co ciekawe, miał siedzieć na jakiś tam czas, ale ludzie się skrzyknęli i go wykupili. Nawet nie wiedziałem, że jest możliwość wykupienia mundurowego możliwość wykupienia mundurowego z więzienia. Wiedzieliście o tym? Wycenili chyba jego wolność 60 euro za dzień. No, zbierała tam się jakaś taka niezła kwota. No i go wykupili. Jeden ma iść na pół roku i nie wiadomo tak naprawdę, co z nim teraz będzie. Ale najważniejsze, największe gówno, o jakim usłyszałem, to było to, że na przykład Niemki tutaj w Niemczech mogły być, że tak powiem, zwolnione, jeśli były w ciąży, czyli zwolnione z dawania tego zaświadczenia, no, że są zaszczepione. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety żołnierzy w Niemczech, no to wyobraźcie sobie, że one dostawały krótką piłkę, można powiedzieć, czyli albo wykonujesz rozkaz, albo won z armii. Tak to u nich wyglądało. Mam dzisiaj jeszcze troszeczkę tych historii usłyszeć. Jest tutaj taka ekipa, coś w stylu naszego stowarzyszenia. Są to Austriacy i Niemcy. Nazywają się Die Blaulichtfamilie, czyli niebieska rodzina. Mam od nich już oczywiście wzięte ulotki i różnego, no będę się tam wczytywał w to wszystko, o co tam chodzi, ale są to funkcjonariusze austriaccy oraz niemieccy. I tak samo jak u nas. Policjanci, żołnierze, strażacy i wiele, wiele innych, którzy stworzyli jakby takie stowarzyszenie, coś w tym stylu, tylko chyba nie do końca państwo im pozwoliło się zarejestrować, działać legalnie. Nie wiem, nie chciałbym czegoś przekręcić. Mam nadzieję, że się dowiem właśnie, jak to tutaj funkcjonuje u nich i chcą porozmawiać właśnie z nami, jak to właśnie wygląda u nas i co nas tak naprawdę spotkało. Porównamy sobie tę historię. No ale cóż, nas nikt w więzieniu nie zamykał. Owszem, potraciliśmy zdrowie. Straciliśmy wiele zdrowia. Ci, którzy potem chcieli się odwoływać od tego, bo oczywiście utracone zdrówko, żołnierz na komisję lekarską, a na komisji lekarskiej, no ale przecież zrobiłeś to dobrowolnie, to nie był rozkaz, przecież nie było przymusu. Tak mówi miłościwie nam były już minister obrony narodowej, pamiętacie? No tak mówili wszyscy dowódcy. Tak to właśnie wyglądało. No. Także jestem ciekawy, co dzisiaj Powiedzą właśnie Austriacy i niemieccy funkcjonariusze i byli. Część z nich już jest byłymi funkcjonariuszami. Powiem wam, na pewno żałują tego, że nie stawiali tego oporu bardziej. Ale o tym sobie jeszcze porozmawiamy. No jestem bardzo ciekawy tych rozmów. Tutaj jest cały czas jakby taki strach przed mówieniem tego wszystkiego. Nie wiem. Jeszcze takie... A tak naprawdę wszystko, przekaz był piękny na tej demonstracji, że tak naprawdę wszystko to zależy od nas. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o policję, która cały czas tutaj gdzieś jest, no to tak jak ich tutaj na przykład widzicie, tych funkcjonariuszy, tak oni chodzili cały czas między ludźmi. Nieuzbrojeni, jeżeli mieli hełmy, to te hełmy gdzieś tam były na boku. Absolutnie nic nie było żadnych prowokacji. Ludzie do nich podchodzili, rozmawiali, widziałem tam dyskusje takie i owakie, więc dosyć to wyglądało ciekawie. No i przede wszystkim nie było też żadnych takich, jak wspomniałem, prowokacji. Oni owszem, uzbrojeni z bronią, ale nie manifestowali tego, nie przepychali się nikogo, jeżeli gdzieś kogoś upomnieli, robili to w bardzo delikatny sposób i przede wszystkim grzecznie, bo tak starałem się przesłuchiwać, więc przede wszystkim było to grzecznie. Poczekajcie, tu jeszcze popatrzę, bo tak powolutku się zawijają, ale jeszcze są. Na koniec widzę akurat tutaj ten gościu tam akurat, który przyszedł, to akurat on przyszedł, podziękował im za dobrze wykonaną robotę i tak dalej. Przejdę tu, przejdę. Za dobrze wykonaną robotę, no i tak dalej, i tak dalej. Obyło się bez jakichkolwiek przepychanek, nie widziałem żadnej akcji, nic, kompletnie nic, a ludzi było tysiące. Nie znam dokładnej liczby, z początku demonstracji bardzo szybko rosła, 8, 10, 12 tysięcy. Potem już się po prostu jakoś nie wsłuchiwałem właśnie w to wszystko. Nie wsłuchiwałem się wtedy już w to wszystko. No zobaczymy, zobaczymy. Tak, no cóż, za dużo też nie chciałbym powiedzieć, co nas tutaj spotkało i jak to wyglądało. Oczywiście fajne jest to, że oczywiście nasze zgłoszenia, które tam daliśmy, jeżeli chodzi o akredytację i inne takie rzeczy, to bez problemu byliśmy na liście, wszystko doskonale poukładane.
Także super. Jeżeli macie jakieś pytania, a może właśnie jakieś informacje, macie właśnie mundurowych wśród swoich znajomych w Europie i nie tylko, to dajcie znać, piszcie, e-mail znajdziecie tutaj pod filmem. Dajcie znać, co tam, jak oni to widzą, bo warto to wszystko porównywać i może, no, moim zdaniem już jest czas najwyższy, żeby mówić o tym ogólnie, jeżeli chodzi o służby mundurowe, jak to wyglądało. Ale tak, jedna rzecz, którą ja mówiłem, spotkała się z takim szerokim zainteresowaniem, zrozumieniem, że tak naprawdę obojętnie o jaki kraj w Europie chodzi, obojętnie jaki to kraj jest, to służby mundurowe są kluczem do tego wszystkiego. A już wam tłumaczę dlaczego, bo albo się ze mną zgodzicie, albo się ze mną nie zgodzicie. Nie wiem, dajcie znać, o co się rozchodzi. Bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o służby mundurowe, no to żaden z tych krajów europejskich nie chce mieć świadomych służb mundurowych. Może dlatego to wszystko się dzieje, że nas tak, jak człowiek chce odejść, to go nie zatrzymują albo i tak dalej. Do czego? Dlaczego świadome służby mundurowe? Bo świadome służby mundurowe, czyli jakie to są świadome? Nie te, które nie wykonują rozkazów. Owszem, te, które wykonują rozkazy, ale tylko te, które są zgodne przede wszystkim z ich sumieniem, to jest raz. Ktoś mógł powiedzieć, no a sumienie, sumieniem, rozkazy rozkazami. Tak, ale takie służby mundurowe, świadome służby mundurowe, które wykonują rozkazy, ale tylko i wyłącznie te zgodne z prawem. Jeżeli policjanci, na przykład tu chociażby w Niemczech, bo ja im tak zacząłem to sugerować, jeżeli policjanci w Niemczech przestaliby się bać i będą zadawali pytania, na przykład, no ale na jakiej podstawie mamy robić to, czy mamy robić tamto, niech dadzą im tą podstawę, a nie tak jak u nas. Było dokładnie powtórka z rozrywki tak jak u nas, że u nas w wielu miejscach to działało. Czyli tam, gdzie zadane było pytanie, no ale jakaś podstawa, ja mam robić tutaj, latać za maseczkami, ale podstawa, kierowniku, podstawa. No i tam właśnie takie coś działało, prawda? No i że jeżeli policjanci będą świadomi, no to no, świadomy mundurowy równa się świadome społeczeństwo. Tyle. No dobra, słuchajcie. To cóż, tutaj jeszcze małe skierowanko na Polska.
Polska, tak jest. Polska jest najpiękniejsza, najładniejsza, cudowna, prawda?
No zgadza się, wszystko się zgadza.
No, wszystko się zgadza, widzicie?
A zobacz, tutaj policja jak ładnie pomaga i płotki ustawia.
Tak, tak, płotki ustawiają, rzucili się do roboty. Fajne jest tutaj, mówiłem akurat widzom, do których się zwracałem, że przyszedł gościu, podziękował za robotę i co przede wszystkim nie było żadnych prowokacji, nie? Nie było żadnych prowokacji, nie było żadnych zadym, a jak do kogoś podchodzili, to było to bardzo, bardzo grzecznie tak naprawdę. No i tyle.
Jeszcze niektórzy rozumieją po polsku, to też byli bardzo zainteresowani.
Tak, a tu jest w ogóle, jeżeli chodzi właśnie o policjantów, to muszę wam powiedzieć,
To niektórzy rozumieją po polsku, właśnie się odwracali.
tak właśnie, to jak mówiliśmy, to się odwracali, ale też jest znowu bardzo dużo ciemnoskórych policjantów, takich mahoniowych, czy tych naprawdę już takich ściemniałych, ale wszystko ładnie, pięknie, przecudownie było, tak więc no. Tyle. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, spostrzeżenia do tego, co się dzisiaj działo, to zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj, jak widzicie, już jest koniec tej całej... O! Proszę bardzo. Tych Państwa znacie. <laughs> Mieliśmy co robić, pogadaliśmy. Super. Wszystko bardzo ładnie, pięknie, przecudownie. No i tyle. Tak więc żegnamy się z Berlinem. Zostaniemy jeszcze do jutra. Zostajemy oczywiście do jutra, jeżeli chodzi o Berlin. Ja mam nadzieję tutaj kogoś właśnie jeszcze przechwycę, bo się tak czaiłem, czaiłem. Chyba dam radę, zobaczymy. No nic, zobaczymy. Także jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia, chcielibyście coś dodać od siebie, coś właśnie nawet na ten temat, jeżeli chodzi o właśnie o pokój, o tym życiu bez strachu. Zresztą co tu dużo mówić, wyłącz, wyrzuć człowieku telewizor, nie będzie strachu o wojnę, nie będzie strachu o pandemię, inne takie rzeczy. I pamiętajcie, musimy o to mówić, bo że ktoś odpuścił, no to nie jest tak do końca, bo ja uważam to, co mówiłem 2 lata temu, to jest, nie zmieniam zdania, gdzieś tam w materiale muszę to wyszukać, nie zmieniam swojego zdania i uważam, że tak jak mówiłem te 2 lata temu, to w 2025 kończy się nam teatr wojenny, tak jest moje zdanie. Będziemy mieli krótki oddech i zacznie się nowa pandemia. Tak mówiłem 2 lata temu. 2 lata temu, rok temu i w tym roku mówię to samo. Czy się sprawdzi? Nie wiem, wolałbym się mylić, no ale zobaczymy, jak to będzie, nie? No dobra, to co? To życzę wszystkim miłego wieczoru. My idziemy jeszcze troszeczkę, że tak powiem, popracować. Pozdrawiam was wszystkich i do usłyszenia. Cześć.